Cześć kochani, chciałam Wam zaprezentować projekt mojego życia, tak zwany planer. Jest już to czwarta wersja. Poprzednie trzy były w języku angielskim, ta jedyna w swoim rodzaju, najlepsze wykonanie w języku polskim. Okładka ze skóry syntetycznej, solidna, twarda, planer sam stanie, jeżeli go ułożymy w odpowiedni sposób. Pokazuje po prostu to solidność. Mamy w środku 53 tygodnie, czyli cały rok, tak naprawdę jest kalendarz na 2024. Tutaj mamy stronę urodzin znajomych, celów na ten tydzień. Dużo rzeczy, nie będę zdradzać Wam wszystkiego, sami się przekonajcie. Krótko wyjaśnię bardzo, z czego on się składa. Załóżmy, mamy w środku stronę jedną treningową, drugą życiową. Trening zaczyna się z cytatem motywującym przez autorstwa polskiego sportowca. Z drugiej strony mamy wskazówkę życiową, która nam pomoże zwiększyć produktywność. I tak